Siema, witam serdecznie, z tej strony Anin, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie przegląd magazynu Lego Ninjago na kwiecień 2024 roku. Cena tego magazynu jest niezmienna jak do tej pory, czyli 19,99, co wszystkich na pewno bardzo cieszy. I póki co nie zapowiada się, żeby ta cena miała ulec zmianie. Więc bardzo dobrze dla nas. Jest to magazyn z motywem przewodnim na okładce z drugiego sezonu Lego Ninjago Dragons Rising. Jednak figurka jest jeszcze z poprzedniego sezonu, czyli z pierwszego sezonu, a jest to figurka Imperialnego Komandora. Mamy dołączoną taką oto kartę, jest to karta limitowana, Dzielny Kai. No karta nie wyróżnia się niczym specjalnym, na pewno ktoś, kto zbiera te karty, się ucieszy. Oprócz tego mamy oczywiście figurkę, którą zajmiemy się za chwilę, oraz sam magazyn. Na magazynie na okładce mamy tutaj Jaya w stroju z drugiego sezonu. W zasadzie to nie jest strój z drugiego sezonu, chociaż no chyba był, ale bardzo mało go, w sensie tych strojów. Jaya nie było praktycznie w ogóle, było kilka scen tylko z nim. Oprócz tego mamy zaprezentowaną figurkę, czadowa gra Łapać Złodzieja, 12 stron komiksu i to wszystko. <clears throat> Na pierwszej stronie mamy oczywiście reklamę magazynu, zestawu ze wspinaczkowym mechem Kaja. Ta reklama pojawia się bardzo często w tych magazynach, także promują go na potęgę. Szukamy w tym magazynie <clears throat> zamiast kur to takich wilczych kurczaków. Także mamy takie urozmaicenie tego magazynu. Na pierwszej stronie, na drugiej stronie w zasadzie mamy kilka informacji o tym strażniku Imperium oraz instrukcję, jak go złożyć. Oczywiście zadania, <clears throat> kolejne zadania. Przechodzimy jakieś labirynty, znajdujemy różnice. Następnie mamy reklamę magazynu National Geographic z noktowizorem odkrywczym. No i zaczyna nam się komiks. Komiks nie jest kanoniczny, tak tylko przypomnę. Mamy tutaj Wildfire, jakieś smoki oraz wilczego wojownika, a z tyłu jeszcze komandorów, więc no takie pomieszane dość mocno.
Tutaj mamy nagle administrację i plakat. Pierwszy plakat wygląda w taki oto sposób. Mamy tutaj wilczych wojowników, z tyłu jeszcze mamy Lorda Rasa na tle krwawego księżyca oraz, nie pamiętam, jak on się nazywał, no tego nowego mistrza dymu. A drugi plakat wygląda w taki sposób, że mamy tutaj ninja i na drugiej stronie również mamy ninja. To są chyba wszyscy ninja z tego, co widzę. Następnie mamy kolejne zadania, kolejna część, druga część komiksu w jakiejś maszynowni. Następnie mamy Stado Rasa, czyli informacje na temat, o, tamten mistrz dymu nazywa się Cinder. Mamy tutaj właśnie Cindera, Jordana i Wilczego Łowcę. <clears throat> Jest tu zamieszczony plan, że Jordana ukradła energię smokowi źródła z Imperium, by dotrzeć do pewnych starych reliktów, które pozwalają odprawić starożytne rytuały. Następnie mamy kolejne różne zadania, prace, które zostały nadesłane niedawno im z raju i które wygrały konkurs, oraz dziwną figurkę, która jest połączeniem Nii, Wildfire oraz Cola. Bardzo ciekawie to wygląda. Kolejny konkurs, w którym do wygrania jest ogar łowców smoków oraz smoczątko raju. No i mamy zapowiedź, co znajdziemy w następnym magazynie, który dostaniemy już 14 maja, a będzie to Kai w tym wspinaczkowym stroju. Także bardzo fajnie, z tego co pamiętam, to później dostaniemy jeszcze Lloyda we wspinaczkowym stroju, także będziemy już dostawać figurki z tego drugiego sezonu, więc bardzo dobrze. Tutaj mamy jeszcze reklamę magazynu Lego Batman, a z tyłu reklamę magazynu Lego Jurassic World. Przechodząc do samej figurki, tak jak mówiłem, jest to figurka imperialnego komandora. Także no jeszcze ten stary sezon, ale na szczęście już przyszłe magazyny będą typowo z drugim sezonem. Zobaczmy, czy wszystkie elementy wyciągnęliśmy. Wyciągnęliśmy. No i możemy teraz złożyć naszą figurkę. Nie jest to coś trudnego, więc sobie na pewno poradzimy z tym. Aczkolwiek z tą bronią, nie no, broń też będzie łatwo złożyć. Nie ma tu nic takiego skomplikowanego. Najpierw chyba to idzie, nie. Najpierw idzie ten groszek, a następnie ten kielich.
I chyba, że odwrotnie. Chwilę, bo coś jednak mamy problem ze złożeniem tej figurki. Dobra, tak to ma być. No i tak prezentuje się ta oto broń. Nic specjalnego, nic wyróżniającego się, typowo taka broń dołączona do magazynów oraz mamy samą figurkę, która też jest bardzo ładnie wykonana. Nie ma dwóch główek jakby, dwóch twarzyczek, bo jedna to jest twarzyczka, a druga to jest tył twarzyczki i możemy zauważyć, że tutaj nie ma oczu, a tutaj są oczy. Oprócz tego na torsiku mamy ładne nadruki, które mi się podobają. Szkoda, że nie mamy nic tutaj na ramieniach, ale czego możemy oczekiwać i tak bardzo dobrze, że tak to wygląda. Oczywiście naramiennik oraz ta czapka, która przypomina mi trochę odkurzacz. No i tak oto prezentuje się sama figurka z bronią. Podsumowując ten oto magazyn wraz z kartą oraz figurką, czy opłaca się go kupować? Szczerze mówiąc, uważam, że nie. Aczkolwiek jeżeli ktoś nie ma tych figurek bądź chce zrobić armię, no to oczywiście się opłaca. Jednak no ja na pewno bym nie kupił kilku magazynów, ponieważ nie uważam, że te figurki są jakieś spektakularne. Na pewno bardziej się opłacało kupić ten magazyn z Wilczym Łowcą. To była na pewno moim zdaniem lepsza armia niż ta, aczkolwiek nie ma co narzekać. No i to by było na tyle w tym filmie. Był z wami Anin.